Możesz popatrzeć się na młodych ludzi, którzy dla miłości robią jakieś rzeczy i tak rzucam całą swoją przeszłość i zostawiam swoją rodzinę, Romeo i Julia, zostawiam i odchodzę, wyjedziemy razem. To nie jest dla miłości, to jest dla pasji, to jest dla uczuć, to są w reakcji na uczucia, czują w organizmie różne rzeczy, bo ta osoba wywołuje pewne fajne uczucia i chcą tego więcej i nie chcą się od tego odłączyć i chcą być blisko tych uczuć. To jest ego, to nie jest żadna miłość. Wszystko to są pasje, uczucia, to co czuję i reakcje na te uczucia. Więc co to jest miłość? Nie mogę ci powiedzieć, co to jest miłość. Nie można opisać miłości. Ale mogę spróbować wskazać, gdzie może się znajdować miłość. Wiesz, gdzie może się znajdować miłość? I ja tego nie wymyśliłem. To było mi podane. Ja nie mógłbym tego wymyśleć. Miłość może się znaleźć w miejscu, w którym ty jesteś gotowy poświęcić wszystko dla dobra innej osoby. I najlepiej się sprawdzi miłość, najlepiej przetestujemy, czy to jest prawdziwa miłość, w sytuacji, gdzie poświęcasz wszystko dla osoby, która może być nawet twoim wrogiem. Wtedy mamy pewność, że to jest miłość. Bo jeżeli poświęcasz wszystko dla osoby, która jest twoim dzieckiem, to nadal to się zgadza z twoimi koncepcjami i odgrywasz pewną biologiczną rzecz i to jest ego. <laughs> Nie mówię, że to jest złe, nie? Ja nie oceniam to jako złe, to, że poświęci się dla dziecka. Nie mówię, że to jest złe. Chodzi o to, że musimy rozróżnić miłość od ego. Od tego, co przyjemne, biologiczne, zwierzęce. Zwierzęta pomagają sobie też, żeby przetrwać. My robimy to w bardziej wyrafinowany sposób i opisujemy pewne rzeczy jako miłość. A to jest po prostu ego. Przyjemne, miło, fajnie. Miłość według mnie, i to według mnie to jest mi podane. Powiem, skąd to wziąłem za chwilę. Miłość może się pojawić w momencie, w którym ty jesteś gotowy poświęcić wszystko, nawet swoje życie, wszystko dla dobra innej osoby. Teraz tutaj pojawia się takie pytanie. Okej, chcę być gotowy poświęcić wszystko dla dobra innej osoby, ale co jest dobre dla innej osoby? Skoro jestem niedoskonały, to skąd mogę wiedzieć, co jest dobre dla innej osoby? Bo wiele razy możesz zrobić pewną rzecz, która wydaje ci się, że jest dobra dla tej osoby, ale ogólnie tak popełniasz jakiś błąd. Bo twoja percepcja jest skrzywiona. Wiele razy pomagamy pewnym ludziom i to nie jest pomoc. Czasami nawet im bardziej chcemy pomóc, tym bardziej nie pomagamy.
Skąd możesz wiedzieć, co jest dobre dla kogoś innego? I tutaj dotarłem do pewnego wniosku, który jest taki szachmat. W momencie, w którym ty jesteś naprawdę gotowy poświęcić wszystko dla dobra innej osoby, to ujawni się na bieżąco ta perfekcyjna rzecz do zrobienia, która będzie 100% dobra dla tej osoby. Czyli gdy wchodzisz w ten stan, gdy wejdziesz w ten stan, gdy my ludzie wejdziemy w ten stan, gdzie jesteśmy gotowi poświęcić wszystko, to wtedy łączymy się z czymś i wtedy pojawia się wiedza, pojawia się ta odpowiednia decyzja, która jest dobra dla tej osoby. Nie możesz mieć tej wiedzy wcześniej, zanim wejdziesz w ten stan. To jest jak z czarną dziurą. Mamy czarne dziury, nie? W kosmosie. I w środku, w czarnej dziurze znajduje się odpowiedź na całą fizykę, na wszystko. Odpowiedź znajduje się w środku. Ale cokolwiek tam wejdzie, nie może wyjść. Nie możemy tego mieć. Nie możemy. I jesteśmy godni na perfekcyjne działanie. Będziemy godni na otrzymanie perfekcyjnych działań, perfekcyjnej wiedzy w momencie, gdy jesteśmy gotowi poświęcić wszystko dla dobra innego. Skąd to mam? Punkt odniesienia, jedyny, którego mamy na tym świecie. Jezus. Poświęcił wszystko. Jak mówię wszystko, to wszystko z każdej strony. Słowo Jezus, nie? Jezus triggeruje ludzi. Dlaczego triggeruje? Nawet jak ja mówię Jezus, jak w filmach tak docieram do punktu, gdzie mówię o Jezusie, to czuję taki, jak mówię Jezus, to czuję, że jest Matrix, nie jest kolektyw, są wszystkie mózgi, jest ta energia na świecie w tych czasach. Jak mówię Jezus, to tak zgrzyta w tym świecie. Triggeruje, nawet ludzi w duchowości triggeruje. W takiej new age'owskiej duchowości, energia i tak dalej. Triggeruje Jezus. Dlaczego? Bo żaden mistrz oświecenia i człowiek, który osiągnął jakiś wyższy poziom, stany i tak dalej, się uwolnił. Żaden z tych ludzi nie był w stanie i nie będzie w stanie pokochać, czyli być perfekcyjnym, czyli połączyć się z perfekcją, tak jak Jezus. Boisz się śmierci, tak? Boisz się śmierci. Nie, nie boję się śmierci, okej. Boisz się rządu? Boisz się, że rząd cię skaże? Boisz się, że rząd cię skaże mimo tego, że jesteś niewinny?
Boisz się, że rząd cię skaże na torturowanie i na śmierć, mimo tego, że jesteś niewinny, a koło ciebie stoi człowiek, który jest 100% winny. I wszyscy wiedzą, że jest mordercą. I mimo to wszyscy głosują na to, żebyś ty był skazany, który jesteś niewinny. Boisz się takiej niesprawiedliwości? Boisz się, że twoi właśni ludzie cię skażą? Boisz się, że jedna z najbliższych osób zdradzi cię, oszuka cię? Boisz się, że idziesz w kierunku śmierci, ale nie, będziesz najpierw ostro torturowany i torturowany i torturowany i cierpienie i ból i fizyczny ból i rozszarpywanie twojego ciała. Nie boisz się tego? Boisz się poniżenia, publicznego poniżenia? My ludzie podniesiemy głowę i tak dużo ludzi powie coś niefajnego i boisz się absolutnego poniżenia? Boisz się odrzucenia, że cię odrzuca cały świat prawie? Boisz się, że na szczycie twojego cierpienia, na szczycie bólu, ta jedna rzecz, której się trzymałeś, która dawała ci siłę, opuszcza cię? Ludzie nie pamiętają o tym często. Jezus doświadczył taką ciemną noc, dosłownie na szczycie jego cierpienia, na krzyżu. Powiedział: Boże, Boże, czemuś mnie opuścił? Poczuł ciszę. Doświadczył to, że nie ma. To pojawiają się wtedy takie wątpliwości. To się zdarza, jak jesteś przed transformacją często, nie? Na szczycie załamania i cierpienia już zaczynasz wątpić we wszystkie te rzeczy, które robiłeś. Zaczynasz myśleć, żeby może ja jestem w błędzie, może to wszystko jest nie tak. Pojawiły się jakieś wątpliwości, skoro mówił: Boże, Boże, czemuś mnie opuścił. Nawet doświadczył to, że Bóg odchodzi, że jest pusto, cisza, ciemno, nie ma nic. A on robił to wszystko dla Boga, przez Boga. I poczuł tą ciszę. Nawet to doświadczył. Brak Boga nawet doświadczył. I co? To samo. Jedzie dalej. Odegra to do końca. Kontynuuje. To same nastawienie. Miłość. Żaden człowiek tego nie zrobił. Żaden człowiek nie może tego zrobić.